Cześć, z tej strony Kacper z Shelter i dzisiaj pokażę Wam coś absolutnie wyjątkowego, czyli mini konsolę od marki My Arcade, inspirowane klasycznymi retro automatami do gier. My Arcade to amerykańska marka od Dream Gear, która zajmuje się produkcją takich oto automatów. W środku czekają na Ciebie oficjalnie licencjonowane gry, takie jak Ms. Pac-Man, Tetris czy na przykład Space Invaders. My Arcade to nie tylko konsola do gier, to jest również świetny design, który sprawdzi się równie dobrze jako ozdoba na Twojej półce. W ofercie My Arcade znajdziesz zarówno takie oto ręczne konsole, jak i repliki klasycznych automatów. Urządzenia My Arcade zasilane są zarówno kablem USB, jak i bateriami, dlatego możesz zabrać swoją konsolę wszędzie. Idealnie sprawdzi się jako sposób na odstresowanie w pracy. Jest to zarówno coś dla starych wyjadaczy, jak i nowych graczy, którzy chcą zapoznać się z klasyką. Konsole zawierają regulację głośności oraz wejście mini jack na słuchawki. Konsole My Arcade posiadają bardzo czytelny ekran z dobrym zagęszczeniem pikseli i świetną jasnością, co pozwala nam na komfortową rozgrywkę przez długie godziny. W środku tych retro konsolek czekają na Ciebie oficjalnie licencjonowane tytuły od takich wydawców jak Atari czy Data East, na przykład Space Invaders, Tetris, Ms. Pac-Man, Galaga. My Arcade to świetna zabawa, kawał historii gamingu i piękny gadżet zarówno dla młodych graczy, jak i dla fanów retro gierek. Każdy automat to pięknie zaprojektowany gadżet z kolorowymi grafikami nawiązującymi do konkretnej gry. To wszystko mieści się w dłoni i wygląda jak prawdziwy automat z salonu gier. Jeśli jeszcze nie macie żadnej konsoli My Arcade w swojej kolekcji, koniecznie to sprawdźcie i wskoczcie w nostalgiczną podróż do korzeni gamingu.